Uh, hello everybody, good evening.
Dobry wieczór. Na początku chciałbym pogratulować Śląskowi dobrego meczu.
First I want to congratulate to W K S Śląsk. A great game. They want to win today much more than my players, unfortunately, and on the end they deserve to win.
Chcieli wygrać dzisiejszy mecz bardziej niż moi zawodnicy i zasłużyli na to zwycięstwo.
Also, I have to congratulate my players.
Również muszę pogratulować moim zawodnikom, ponieważ próbowali walczyć.
They try to fight many times. I think that they had very good situ situation to, to make points.
Mieli wiele sytuacji, żeby zdobyć punkty, niestety ich nie wykorzystali.
Unfortunately, they miss. Also, when we lose game one point, uh, you have, uh, example, eighty percent free throws.
Przegraliśmy grę jednym punktem, a mieliśmy osiemdziesiąt procent skuteczności z rzutów osobistych, a nie trafiliśmy aż sześciu.
We miss six. What can I say? We will come tomorrow morning to, to try to shut free throws from tomorrow morning and for next game to try to shut much better.
Jutro przyjdziemy na halę i będziemy ćwiczyć ten element i postaramy się, żeby w następnym meczu było lepiej.
More or less, that's it.
Jest mi przykro, ponieważ Damian, który ostatnio gra świetnie i zasłużył na M V P Polskiej Ligi, nie trafił rzutu.
Uh, I'm very sorry because Damian, who deserved, who played great in the last months and deserved to be M V P on Polish Championship, uh, he missed what he missed, but I stay behind him and I don't have problem with that.
Ale nie mam z tym problemu, ponieważ zrobił to, o co go prosiłem. Złapał piłkę i poczekał, aż go sfaulowali i spodziewaliśmy się akcji dwa plus jeden, ale niestety piłka nie wpadła.
So he had to catch ball, wait that foul, and I expect on that out two plus one. But unfortunately, he missed. And but I also, also saw attention from, from referees to call immediately foul after, before he shot, and actually he, they didn't give him chance to make.
Też sędziowie zagwizdali od razu faul, a nie poczekali na kontynuację, ale trudno.
But okay, uh, like I, like I, like I told, Damian deserved to be M V P, and for sure, I'm pretty sure that he tried to continue better than before.
Tak jak powiedziałem, Damian zasługuje na miano M V P i na pewno w następnych miesiącach będzie starał się grać jeszcze lepiej.
Thank you very much.
Tyle komentarza trenera Miodraga Rajkowicza. Jest z nami Damian Kulig. Poprosimy o komentarz.
Dobry wieczór. Cóż to mogę powiedzieć, no zawiedliśmy na całej linii. Nie tak to miało ten mecz wyglądać. No, nie można też, jeśli chodzi o mecz, no to przegraliśmy zdecydowanie zbiórkę, bo jest ponad dziesięć więcej u przeciwnika. Nie wiem, staraliśmy się wrócić, ale no niestety, no nie wiem, może w... nie mieliśmy w sobie aż tej zadziorności, żeby po prostu prze... przechylić szalę zwycięstwa na naszą stronę. No co, no bolą takie porażki, jak trener powiedział, jednym punktem to jest wykorzystanie jednego dodatkowego rzutu wolnego i mamy remis, no ale no niestety nie udało się dzisiaj. No nic, no przed nami dalsza praca, poprawianie błędów, no i trzeba grać dalej, no. Dziękuję.
Tyle komentarza trenera, zawodnika. Czy mają Państwo jakieś pytania?
Proszę.
Dzień dobry, Tomasz Kozłowski, Gazeta Wrocławska. Panie trenerze, co według, według Pana dzisiaj zawiodło? Przez co dzisiaj Turów przegrał?
In general, we are tired in the last one month. Our uh, rotation is really short without Jan Karolak, without Captain Chyliński.
Ogólnie jesteśmy nieco zmęczeni, ponieważ nasza rotacja jest w ostatnim miesiącu niewielka zarówno bez Karolaka, jak i kapitana Chylińskiego.
So general, our shape go down not now, before, before in the last maybe twenty days minimum.
Więc nasze siły zmalały nie tylko w tym meczu, lecz w przynajmniej ostatnich dwudziestu dniach.
So we don't have practice, we don't have just this question when we will start to play.
Nie trenujemy wszyscy i nie jesteśmy w stanie odpowiedzieć, kiedy zaczniemy.
Uh, we wait for Chyliński to back, wait Karolak, but our situation is pretty hard in this moment.
Czekamy na Karolaka, czekamy na Chylińskiego, ale nasza sytuacja jest teraz trudna.
In this moment.
Śląsk Śląsk jest uważany za jednego z najsłabszych zespołów, który dysponuje taką siłą pod koszem. Czy czterdzieści cztery zbiórki daje jakiś wniosek? Będzie jakiś wniosek wyciągnięty?
But general, forty-four rebounds is not problem because our percent is very bad. We miss everything because then they have that, that rebound.
czterdzieści cztery zbiórki nie są problemem, ponieważ nasza skuteczność była fatalna.
For me, is the, the uh, where we're looking for our chance in transition.
Wszystko pudłowaliśmy i to dlatego byli w stanie tyle zbierać.
We make a couple really stupid turnovers in transition from good situation. A rebound, likely rebound. They have, uh, of course, it's problem general, but uh, for me, the bigger problem, they're thirteen offense rebound.
Naszych szans szukamy w szybkim przechodzeniu z obrony do ataku i w tym elemencie popełniliśmy kilka głupich strat z dobrych sytuacji.
And they had, I think, eight after, after first uh, quarter.
Więc zbiórki jak zbiórki. Wydaje mi się, że ważniejsze było ich trzynaście w ofensywie i bodajże osiem po pierwszej kwarcie.
So they open game with much, much more energy, much more wish to, to show, to fight. They come to fight, and I respect that.
Dzięki temu mieli dużo więcej energii i dużo więcej woli walki i ja to szanuję.
So, couple of problems is summary.
Dopiero jak zsumujemy kilka rzeczy, to będzie problem.
A uh, couple of different uh, things is summary uh, for me it's problem, if you understand me.
czterdzieści cztery zbiórki takowymi nie były, ale ich ofensywne zbiórki oraz nasze straty już tak. Tym bardziej, że są to straty w zwykłych sytuacjach, gdzie powinniśmy zdobywać punkty.
So, so it's not only forty-four like forty-four. forty-four because we miss everything. But general, their offense rebound and my turnovers is the biggest problem. A special turnovers in normal position, in, in, in transition where we had a really good chance to make score.
Nie wiem, czy tam były faule, czy nie. Zresztą nie rozmawiajmy tutaj o sędziach, ale widząc reakcję zawodników, to jest szansa, że coś tam się stało, czego sędziowie nie zauważyli, ale pewności nie mam.
I don't know it's foul or not foul. That is not point. And we don't speak here uh, about referees. Of course, no. Just first for me it's too far. But I saw reaction from fans, from everybody in gym. So maybe exists chance to happen something what I didn't saw, and they maybe miss chance to call something.
Dopiero jak obejrzę mecz drugi raz, będę w stanie coś więcej na ten temat powiedzieć.
But I don't know. In this moment, I necessary to, to again watch game, and then I will know better. Thank you very much for question.
Dzień dobry, good evening. <laughs> Ah, very, very important win.
Bardzo ważne zwycięstwo w bardzo trudnym i ciężkim meczu.
Very hard, tough game.
Zagraliśmy dzisiaj na trzysta procent.
Really good game. We played this game with three hundred percent. We, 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 we every, everybody put our, our hearts on the floor, you know, and uh, we had luck.
Wszyscy zostawili serca na boisku, ale muszę zaznaczyć, że graliśmy z Turowem, który grał zarówno w V T B, jak i Polskiej Lidze, nie mając pełnego składu i to właśnie było naszą szansą.
You know, I must tell, and I must tell that we played uh, tonight against Turów, one really, really good team, but we must know that Turów play V T B League, they play uh, extra league, they don't have full Roster, you know, that was our chance.
Jesteśmy profesjonalistami i musimy dawać z siebie wszystko.
We are professional, we must give one thousand percent, and uh, we had lucky and we was better, okay.
Dzisiaj mieliśmy więcej szczęścia i dlatego byliśmy lepszą drużyną.
But I want to tell one more time that is uh, really, really important for us, and I want uh, congratulations Turów. I want congratulations uh, our fans, because you know, with in, in second uh, in second uh, half they, they, they push us, you know, that is, that is important for us.
Chciałbym jeszcze raz powiedzieć, że było to ważne zwycięstwo dla nas i chciałbym podziękować drużynie Turowa i naszym kibicom, którzy szczególnie w drugiej połowie popchnęli nas do zwycięstwa.
And thank you one more time. No, sometimes after, after three months, four months, really hard work, uh, you know, sometimes must look us, because I think that uh, we didn't have maybe enough lucky against uh, Stelmet.
Mieliśmy wiele szczęścia dzisiaj, czego zabrakło nam w ostatnim meczu ze Stelmetem, który jest dobrą drużyną i liderem.
Stelmet is the best team, but w-, we had maybe a few minutes to the end chance for maybe tough game, but you know, that is sport, that is basketball. One more time, I want uh, wish uh, the best Turów in, in, in next game in uh, V T B League and, and uh, uh, Extra League.
Chciałbym podkreślić, że życzę drużynie Turowa powodzenia zarówno w lidze V T B, jak i Ekstralidze.
And, uh, and one more time, uh, I want I want to tell a very important uh, thing that we must, first of all, we must uh, play against uh, our uh, opponent, but not, okay, we must attack Turów, Stelmet and, and Słupsk and the other strong teams, but first of all, we must play with this energy against uh, last six uh, games.
Chciałbym jeszcze dodać, że moi zawodnicy naprawdę dają z siebie wszystko, grając z czołowymi zespołami takimi jak Turów, Energa czy Stelmet.
That is important. Everybody must know that. But sometimes it's easiest if you play like outsider, if you don't have pressure on back, you know, that is very, very, very uh, better.
Dla nas ważne jest to, abyśmy zawsze doceniali naszego przeciwnika i równie dobrze grali również z tymi słabszymi zespołami.
But uh, Śląsk, if you want be big Śląsk like fifteen uh, years ago, we must attack.
Musimy spojrzeć przeciwnikowi w oczy, skupić się i grać na najwyższym poziomie, jeżeli chcemy wrócić do tego, co stanowił Śląsk przed piętnastoma laty.
We must respect, but first we must, we must look in eyes straight and, and attack everything. But we need time for that.
Tyle komentarza trenera W K S-u Śląska Wrocław. Jest z nami Radosław Hyży. Oddaję mu głos. Polska.
No krótko będzie, bo nie mamy czasu, nie?
Aj tam, aj tam.
Aj tam, aj tam. Ja tylko jednego żałuję, tak na wstępie chciałem powiedzieć, że nie można było tak jak w szachach umówić się na półtorej punkta na remis, nie? Bo serce moje jest tutaj i we Wrocławiu, dlatego to szkoda, że nie można było remisu, bo obydwie, obydwa zespoły zasłużyły na podział punktów, ale nie można było, ktoś musiał wygrać. Na szczęście wygraliśmy to my, mieliśmy troszkę więcej szczęścia, tak jak trener powiedział. Ja, ja, ja bym chciał jedno zauważyć, bo, bo tak jak mówię już o koszykówce, to już mamy dosyć, ale o tym wspaniałym widowisku, bo żebyście o tym pisali i zachęcali ludzi do przyjścia na, na, na halę, dlatego że dla, dla takich chwil warto, tak jak zawsze młodszym kolegom powtarzam, warto żyć, nie? Bo to widowisko tworzymy my razem z kibicami i to, co było w drugiej połowie, jak nasi kibice przyjechali, kibice z Zgorzelca zobaczyli, że nie, nie, nie chcą być gorsi i wtedy się, się z-, zaczął fajny mecz i niech żałują ci, co nie byli, I e, dla takich właśnie e, spotkań my trenujemy, tylko żeby pamiętali kibice, że oni są częścią tego. My się męczymy co tydzień, znaczy w, w tygodniu, czasami nam wychodzi, czasami nie, ale fajnie obydwa zespoły oddały serca. Szkoda, że nie można, nie można, nie może być remisów. Szkoda, naprawdę szkoda, bo obydwa zespoły zasłużyły. Ja się cieszę, że, że to my wygraliśmy.